Bywa, że nasz ukochany stary magnetofon, dotąd niezawodny, zaczyna powoli szwankować. Po wielu latach eksploatacji pojawił się problem zwiększonej nierównomierności przesuwu taśmy. Z pewnością uszkodzeniu uległ silnik lub jeden z jego elementów. Nie sądzę jednak, aby to był stabilizator. Niestety szczotki są już w znacznym stopniu zużyte. Świadczą o tym owalne otworki wytarte w miejscu styku z komutatorem. Tarcie zużywających się szczotek powoduje silne zabrudzenie, a nawet uszkodzenie komutatora. Dokładne oczyszczenie komutatora i wymiana szczotek lub pokrywy silnika z zespołem szczotek mogłoby uratować silnik. Lecz czy uda się zdobyć potrzebne części? Na szczęście Silma wyprodukowała wiele podobnych typów silników o tej samej konstrukcji.
Silnik PRM33M18LD stosowany był na przykład w mechanizmach wysuwu szuflady magnetofonów MDS 442 produkcji zakładów radiowych Diora. Pozyskana część, nawet taka z demontażu, będzie idealna. Silnik taki bowiem pracował bardzo krótko i w dużych odstępach czasowych. Naprawa oryginalnego silnika jest dość istotna. W jego obudowie znajduje się ciekawy układ stabilizatora zapewniający stałą prędkość obrotową nawet przy znacznie zmieniającym się napięciu zasilania. Co z pozostałym silnikiem? Szczotki można lekko pobielić cyną. Wprawdzie nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale w silniku do podrzędnych zastosowań zupełnie wystarczające.
Po zamontowaniu naprawionego lub też nowego silnika istnieje konieczność kontroli przesuwu taśmy i ewentualnej regulacji obrotów. W tym celu możemy posłużyć się dobrze znanym nagraniem lub kasetą pomiarową. Na taśmie nagrany jest sygnał o częstotliwości 3150 Hz. Sygnał mierzony na wyjściu magnetofonu będzie miał taką częstotliwość wyłącznie przy prawidłowo wyregulowanej prędkości przesuwu. Czuły miernik częstotliwości wychwyci każdą drobną odchyłkę, jednak te dopuszczalne są w granicach normy.